W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Chrystusie. Dziś przekażę Wam jedną z najpotężniejszych modlitw Kościoła katolickiego, to jest litania do świętego Michała Archanioła. Nie jest to zwykła modlitwa, to jest oficjalna litania zatwierdzona przez Kościół. Zapisana w oficjalnych księgach liturgicznych, odmawiana przez stulecia przez mnichów świętych i papieży. Czym jest litania? To modlitwa, w której wzywamy wszystkie tytuły i mocy naszego obrońcy. Każde wezwanie to jak uderzenie mieczem w ciemność, każde wezwanie to jak uderzenie dzwonu w niebiosach. I za każdym razem, gdy wzywamy imię Michała, on odpowiada. Przychodzi, staje u naszego boku. Jak będziemy się modlić? To proste, ja będę wzywał tytuł świętego Michała, a ty w swoim sercu lub na głos odpowiadasz: módl się za nami. To wszystko, ten rytm, ta powtarzalność, to właśnie jest moc litanii. Bo nie jest to tylko modlitwa, to jest marsz. Marsz armii anielskiej, która otacza twój dom murem ochrony. Przygotuj swoje serce. Zrób znak krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I zacznijmy. Kyrie eleison. Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. A teraz wzywamy wszystkich tytułów naszego obrońcy. Święty Michale Archaniele, módl się za nami. Święty Michale, pełen mądrości Bożej, módl się za nami. Święty Michale, doskonały czcicielu Słowa Wcielonego, módl się za nami. Święty Michale, ukoronowany czcią i chwałą, módl się za nami. Święty Michale, potężny księże wyższych duchów, módl się za nami. Święty Michale, zwycięski wodzu zastępów anielskich, módl się za nami. Święty Michale, strażniku rajskiego ogrodu, módl się za nami. Święty Michale, przewodniku i pociecho ludu wybranego, módl się za nami. Święty Michale, wspaniałości i mocy pełen, módl się za nami. Święty Michale, obrońco czci Bożej, módl się za nami. Święty Michale, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Michale, przewodniku chrześcijan, módl się za nami. Święty Michale, zwycięzco aniołów złych, módl się za nami. Święty Michale, który strąciłeś szatana z nieba, módl się za nami. Święty Michale, który stoisz przy prawicy ołtarza kadzenia, módl się za nami.
Święty Michale, obrońco Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Michale, godny najwyższej czci, módl się za nami. Święty Michale, dostojny i straszliwy dla złych duchów, módl się za nami. Święty Michale, który przychodzisz z pomocą ludziom, módl się za nami. Święty Michale, najpierwszy z wszystkich chórów anielskich, módl się za nami. Święty Michale, który nosisz sztandar Zbawiciela, módl się za nami. Święty Michale, który w dniu sądu przedstawisz duszę Bogu, módl się za nami. Święty Michale, który prosisz Boga o wysłuchanie naszych modlitw, módl się za nami. Święty Michale, którego prosimy o pomoc w ostatniej walce, módl się za nami. Święty Michale, który wprowadzasz dusze sprawiedliwych do wiecznej szczęśliwości, módl się za nami. Święty Michale, pociecho dusz czyśćcowych, módl się za nami. Święty Michale, którego Bóg powołał do walki ze złem, módl się za nami. Święty Michale, który jesteś wzorem posłuszeństwa woli Bożej, módl się za nami. Święty Michale, który jesteś doskonałością świętości, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Módlmy się. Wszechmogący i wieczny Boże, któryś dla dobra rodzaju ludzkiego ze swej przedziwnej dobroci i miłosierdzia wybrał za księcia błogosławionego Archanioła Michała, racz nam użyczyć łaski, abyśmy za jego orędownictwem i pomocą zostali wybawieni od wszelkich nieprzyjaciół i zasłużyli oczekiwać z ufnością naszej śmierci, aby wraz z nim stali się uczestnikami chwały nieba. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi przyjacielu, właśnie odmówiłeś kompletną oficjalną litanię do świętego Michała Archanioła. Czy czułeś ten rytm, ten marsz słów? To nie było przypadkowe. Litania ma tę moc, że wprowadza nas w stan głębokiej modlitwy, niemal kontemplacyjny. Powtarzalność wezwań uspokaja umysł, otwiera serce i pozwala łasce Bożej wejść głębiej. I za każdym razem, gdy wzywaliśmy imienia Michała, on słuchał, bo to jest natura Michała.
On jest służącym, On jest obrońcą, On jest tym, który odpowiada na każde wezwanie dziecka Bożego nie dlatego, że musi, ale dlatego, że kocha Boga i kocha Ciebie, bo jesteś stworzeniem Boga. Ta litania nie jest tylko wyliczanką tytułów, to jest deklaracja wiary. Deklaracja, że wierzymy w moc nieba. Że wierzymy, iż nie jesteśmy sami w walce, że armia aniołów stoi gotowa, by nas bronić. I na czele tej armii stoi Michał, zwycięski wodzu, potężny książę, obrońca Kościoła. I teraz po tej modlitwie Twój dom jest otoczony murem świętych aniołów. Nie widzisz ich, ale oni są. Stoją na straży i żaden zły duch nie może przekroczyć tego muru bez pozwolenia Boga. Dlatego zachęcam Cię, abyś odmawiał tę litanię regularnie. Może raz w tygodniu w niedzielę, może w każdy pierwszy piątek miesiąca, albo zawsze, gdy czujesz, że potrzebujesz wzmocnionej ochrony. Bo to jest modlitwa bitewna. To jest modlitwa, która nie tylko broni, ale atakuje. Każde wezwanie to cios w królestwo ciemności. Każde módl się za nami to wojowniczy okrzyk wiary. I ciemność nie ma odpowiedzi na tę modlitwę, bo nie może. Jak może ciemność odpowiedzieć na światło? Jak może słabość odpowiedzieć na moc Boga? Nie może, więc ucieka. A ty pozostajesz stojąc w zwycięstwie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli ta litania dotknęła twojego serca, jeśli czułeś obecność aniołów podczas tych wezwań, zostaw w komentarzach słowo Amen. To będzie znak, że przyjąłeś tę ochronę. I jeśli ta modlitwa była dla ciebie wartościowa, jeśli pomogła ci poczuć się bezpieczniej, jeśli wzmocniła twoją wiarę, rozważ zostawienie małego podziękowania pod filmem. To nie jest wymagane oczywiście. To po prostu piękny gest wsparcia dla tego kanału, który stara się nieść Słowo Boże i tradycję Kościoła do Twoich drzwi. Ale najważniejsze jest to, abyś modlił się, bo to jest prawdziwa moc. A jeśli chcesz poznać więcej oficjalnych modlitw Kościoła, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o świętym Michale i innych archaniołach, przygotowałem specjalny przewodnik. Nazywa się Niebiańskie Skrzydła. To kompendium oficjalnych modlitw, litanii, nowen i nauk Kościoła o aniołach. Link znajdziesz w pierwszym przypiętym komentarzu, ale pamiętaj, nawet jeśli nie pobierzesz przewodnika, ta litania, którą właśnie odmówiłeś, jest już twoja. Jest w twoim sercu, możesz ją powtarzać w każdej chwili. Nie potrzebujesz niczego więcej, tylko wiary i głosu, który woła: Święty Michale Archaniele, módl się za nami.
I on się modli. Zawsze Bóg z Tobą. Amen.